Postaram się w ramach naszych prezentacji pokazać trochę więcej szczegółów, trochę tego, jak dochodziliśmy do pewnych rozwiązań, jak one były wypracowane i trochę obudować to troszkę takim większym uzasadnieniem często, dlaczego projekt poszedł w taką, a nie inną stronę. Więc temat turystyki transportu niezwykle atrakcyjny, niezwykle ciekawy, niezwykle medialny, niezwykle interesujący, więc jeśli Państwo zaczną ziewać, to jest to wyłącznie nasza wina, że robimy to źle, jeśli chodzi o prezentację. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Więc żeby trochę tutaj od razu przeskoczyć <clears throat> do omówienia już projektu bardziej w szczegółach, o genezie powstania terminologii już pan dyrektor wspomniał, ja tylko zahaczę o ten temat mobilności, czy też tej formuły, którą to będziemy stosować, czy też nazewnictwa, bo często się mówi zrównoważona mobilność, transport zrównoważony, o co w tym w ogóle chodzi. Więc tylko tak pokrótce, mobilność to jest nasza potrzeba, potrzeba do przemieszczania się, potrzeba do realizacji swoich celów poprzez przemieszczanie się, więc obecne polityki transportowe bardzo często odchodzą od takiego standardowego podejścia infrastrukturalnego, bo zauważa się, że trzeba bardziej szerzej spoglądać na temat tej standardowej potrzeby człowieka, jaką jest mobilność. Więc tutaj myśli się o tym, dlaczego on w ogóle podróżuje, dokąd on podróżuje, nie tylko jakimi środkami transportu, ale też dlaczego wybiera no, taką, a nie inną drogę dotarcia do celu. Więc jakby obecne podejście w polityce transportowej jest przynajmniej zachodnie, ale też powoli wchodzące do naszego kraju, trochę szerzej patrzy na tą całą tematykę. Więc w myśl takiej zasady, że mobilność powinna być traktowana trochę jak usługa, jak coś, co my możemy kupić, coś, co możemy nabyć, coś, z czego możemy korzystać, więc ona powinna być maksymalnie dopasowana do naszych potrzeb, jak, nie wiem, oferta telefonii komórkowej, oferta, nie wiem, wyposażenie samochodu i tak dalej, i tak dalej. Więc to powinno jakby, takie podejście powinno jakby definiować, że my finalnie, jeśli będziemy chcieli naszą podróż zaplanować, nie będziemy wybierać z automatu samochodu prywatnego, bo się okaże, że ta oferta mobilności dostępna dla nas jest o wiele ciekawsza, o wiele bardziej atrakcyjna, o wiele lepiej dopasowana. Badania, do których też mieliśmy możliwość dotrzeć w trakcie tego projektu, też patrząc na przykłady międzynarodowe, na przykład wskazują, że 40% podróży wszystkich w mieście odbywa się na odległości poniżej 1 kilometra. Przy użyciu samochodu. Że ludzie są po prostu tak przyzwyczajeni do tego, że nawet jak mam 1 kilometr do przejścia, w połowie wypadków prawie, że wybierzemy samochód, mimo że spacer w jedną i w drugą stronę zająłby parę minut, ale bierzemy ten samochód, szukamy miejsca parkingowego, dojeżdżamy, stoimy w korkach i tak dalej, bo nie myślimy o tym, że jest jakakolwiek inna opcja. Więc to podejście do właśnie mobilności, jak i pewnej usługi jakby w tym momencie powinno sprawiać, że zarówno polityki transportowe, jak i pewne rozwiązania budowania przestrzeni miejskiej powinny mieć to też na uwadze.
A co to jest ta ostatnia mila, to można powiedzieć najprościej. Kto z Państwa przyjechał tutaj transportem publicznym? Dziękuję bardzo, nie mam więcej pytań. Więc proszę sobie wyobrazić, że jeśli taki problem mamy w centrum Szczecina prawie, że z jakimi problemami muszą się spotykać gminy nadmorskie, gminy turystyczne. Czyli to jest jeszcze wielokrotnie, wiele razy, o wiele większej skali problem i tam nie jest problemem przejście 100 metrów do przystanku, tam jest problem przejścia 5 kilometrów do przystanku, więc te odległości się automatycznie wydłużają, więc tutaj to jest ten problem ostatniej mili, o której my w ramach projektu, ta problematyka, którą tutaj chcieliśmy w ramach tego projektu badać. Jaka teza została tutaj postawiona? O tych kwestiach technicznych już skąd się projekt wziął, jakie jest finansowanie, już pan dyrektor powiedział, tak samo o partnerach projektu, więc ja tutaj nie będę aż tak mocno na to czasu poświęcał. Ale chciałem chwilę powiedzieć o regionach, które w tym projekcie uczestniczą jeszcze. To są regiony turystyczne przede wszystkim i też regiony, które w bezpośrednim sąsiedztwie tych obszarów turystycznych mają jakąś większą aglomerację. Czyli tak jak nasz obszar metropolitalny wraz z obszarem gmin nadmorskich, jest ten problem napływu na przykład turystów jednodniowych w weekendy, tych wycieczek weekendowych, tak zwanych, brzydko mówiąc, turystów śmieciowych, którzy nic innego poza śmieciami nie przywożą do tych obszarów, bo przyjeżdżają z własnym ekwipunkiem, z własnym prowiantem, nie wykupują tam usług, zostawiają tylko śmieci i wracają. Brzydko mówiąc, ale tak jest, nie oszukujmy się. Więc ta problematyka regulowania tego transportu na tych obszarów, pewnego takiego strukturalnego podejścia do tego w ramach tych wszystkich regionów była badana, przedstawiana, no i regiony partnerskie dzieliły się swoimi doświadczeniami. Mamy regiony, które są już bardzo daleko zaawansowane w myśleniu o tego typu sprawach, tak jak Austria, Hiszpania czy Luksemburg, które już mają pewne struktury organizacyjne wymyślone pod tym kątem, które po prostu już stawiają kolejny krok w rozwoju tych swoich polityk. No mamy regiony takie jak Słowacja czy Bułgaria, które no są gdzieś na początku tej ścieżki. No my możemy powiedzieć, że jesteśmy gdzieś po środku, więc jeszcze nie tak dobrze, nie tak źle, więc jak jeździliśmy na zachód, to wracaliśmy smutni, jak jeździliśmy na wschód, to wracaliśmy trochę weselsi, bo to jednak się okazywało, że jeszcze tak źle nie jest, ale jeszcze widzimy, że jest masa rzeczy do zrobienia. Więc obszar, jak wspominaliśmy, obszar gmin turystycznych w bezpośrednim sąsiedztwie, przepraszam, nie wiem, czy tu można coś, o tak, ośrodka aglomeracyjnego. Jaka była teza tego projektu? No, tezą projektu było to, że na taki problem, czyli problem usług transportowych na takim obszarze, dostępności do takich usług i i problemu w ogóle z obsługą transportową takiego obszaru mogą być tak zwane systemy transportu elastycznego. Czyli w skrócie mówiąc wszystko, co nie jest transportem regularnym, a w jakiś sposób usprawnia poruszanie się po tym terenie. To mogą być zarówno rozwiązania sezonowe, które są uruchomione tylko w sezonie turystycznym, żeby obsłużyć ten zwiększony ruch turystyczny, czy wypełnić ten popyt na transport. To mogą być usługi coraz bardziej popularne car sharing czy też carpooling, czyli współdzielenia pojazdów. One są dostępne na razie w miastach, są wdrażane w też dużych aglomeracjach, ale też widzieliśmy przykłady takich usług, które mogą być w mniejszych obszarach, obszarach turystycznych uruchamiane i one też się sprawdzają. I wydaje nam się najciekawsze rozwiązanie, i to też jeśli mielibyśmy Państwu powiedzieć albo zasugerować, z czym można by wyjść z tego spotkania, jako jedyną rzecz, którą warto zapamiętać, i to nie ukrywamy, że większość naszych takich końcowych wniosków będzie ku temu dążyć, to jest transport na żądanie. To są rozwiązania, które widzimy, patrząc przez wszystkie zaproponowane typy transportów i formuły transportu. To jest rozwiązanie, które faktycznie może coś zmienić w naszym regionie, nie tylko w naszym regionie, ale w całym kraju. To są rozwiązania wywoławcze, w ramach których transport się wywołuje na przykład dzień wcześniej z pewnym wyprzedzeniem. Tak jak pan dyrektor wspomniał, Szczecin jest jednym z dwóch miast, które w Polsce obecnie ma taki transport, a w kontekście jakby nowoczesności i takiego aktywnego podejścia wydaje się, że to jest w ogóle najlepszy obecny przykład. No, drugim przykładem jest przykład krakowski, trochę już można powiedzieć taki analogowy, natomiast no, nasze rozwiązanie faktycznie jest dosyć jakby nowoczesne i podąża za tymi faktycznymi trendami, ale to są tylko jaskółki takich systemów, ale o tym będziemy jeszcze mówić później. Co robiliśmy w ramach tej fazy projektu? No, zaczęliśmy standardowo, czyli trzeba było zebrać wszystkie informacje, które posiadamy na dany temat. Musieliśmy w ogóle rozpoznać, jak ta sytuacja wygląda u nas, zarówno strony legislacyjnej, czyli sprawdzaliśmy, jakie są uwarunkowania legislacyjne, czy są jakieś regulacje dotyczące takich typów transportu u nas w prawie, czy są takie regulacje w dokumentach strategicznych, czy w ogóle ktoś myśli o tym, no tak, żeby poznać, z czym startujemy, i każdy region takie swoje krótkie podsumowanie opracował, które zostało w formie takiego międzynarodowego też dokumentu zebrane. W ramach przekazanych dzisiaj Państwu prezentacji te wszystkie doświadczenia międzynarodowe są też dostępne, można do nich zajrzeć, dowiedzieć się, jak to wygląda w innych krajach. No ale taki rachunek sumienia w ramach projektu trzeba wykonać i podobny rachunek sumienia, ten pierwszy dotyczy bardziej polityki krajowej, polityki takiej i też pewnych uwarunkowań lokalnych dla wdrożenia takich typów transportowych. Ten drugi już bardziej dotyczył naszego obszaru bezpośrednio, czyli już przyglądaliśmy się bardziej naszym uwarunkowaniom lokalnym, problemom lokalnym, sieci transportowej, działającym organizatorom transportu. Więc to już ten drugi typ analizy już był bardziej, powiedzmy, sprofilowany na ten nasz obszar i tak samo w formie doświadczeń międzynarodowych mogliśmy te obszary między sobą później porównać.
Niemniej ważna była analiza dobrych praktyk, czyli każdy region próbował przedstawić te doświadczenia, które siebie zdiagnozował, właśnie takich dobrych, ciekawych systemów transportowych działających w obszarach turystycznych, gdzie też mogliśmy je podejrzeć, zobaczyć trochę od kuchni, jak one działają, czasem dowiedzieć się więcej o finansowaniu, czy one są jakkolwiek rentowne, czy też nie są rentowne, z jakimi problemami przy wdrażaniu się spotykały. O tych dobrych praktykach jeszcze chwilę później powiemy. Natomiast na koniec, biorąc te wszystkie doświadczenia międzynarodowe, akurat nasz zespół był odpowiedzialny za opracowanie syntezy i rekomendacji, czyli zebranie tego wszystkiego w jedno podsumowanie i próbę no, przygotowania jakichś generalnych rekomendacji, generalnych jakby wskazówek, w którym kierunku regiony powinny zmierzać, ale też nie tylko. I całość, jak pan dyrektor wspomniał, jest zakończone planem działań, gdzie te rekomendacje chcemy na konkretne działania przenieść. Oczywiście spotkania warsztatowe, które muszą zawsze być elementem takiej wymiany doświadczeń. Były to wizyty właśnie u partnerów projektu, były to wizyta na przykład w Szczecinie, w ramach której my gościliśmy z kolei partnerów projektu, pokazując im te nasze dobre praktyki, spotykając się z ekspertami, widząc, jak niektóre rzeczy są już wdrożone jakby rzeczywiście, jak one funkcjonują, mogliśmy to sprawdzić samemu, zadawać niewygodne pytania i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo cenne doświadczenia. Teraz tak pokrótce, szybko, dobre praktyki, najciekawsze poznane koncepcje. Też nie będę się nad tym za bardzo rozwodził, bo szczegóły, jeśli ktoś będzie chciał trochę więcej na ten temat się dowiedzieć, to wszystko w naszych publikacjach jest z rozpisaniem bardzo często nawet do jakiegoś tam stopnia detalu. Ale każdy z partnerów projektu przygotował po dwie dobre, najciekawsze według nich praktyki, które w tej naszej tematyce no, mogły wnieść jakieś ciekawe, ciekawe doświadczenia. Jeśli chodzi o obszar Polski, to był już tu wspomniany system bike sharing, czyli system Baltic Bike działający w Świnoujściu i system Nadmorskiej Kolei Wąskotorowej w Rewalu. System Baltic Bike jest, nie wiem, czy Państwo wiecie, największym obecnie w Polsce podmiotem, który świadczy właśnie tego typu usługi. On współpracuje również z niemieckimi wypożyczalniami rowerów bezobsługowych na wyspie Uznam, więc to jest bardzo prężnie rozwijający się projekt. Nadmorska Kolej Wąskotorowa w Rewalu jest jednym z bardzo ciekawych projektów, to też podkreślali nasi zagraniczni eksperci, że byli też pod dużym wrażeniem takiej kompleksowości oferty, właśnie takiego podejścia łączenia potencjałów turystycznych. I o tym łączeniu potencjałów turystycznych też będziemy mówić, ale jakby wspólne sprzęganie się usług turystycznych z usługami transportowymi albo na usługach transportowych budowanie usług turystycznych, czyli dopełnianie siebie jakby wzajemnie, jeśli chodzi o te potencjały. Jaki jest główny wniosek? To niezależnie od tego, czy te rozwiązania na przykład były wdrażane ze szczebla regionalnego, tak jak w Austrii, gdzie było silne wsparcie na przykład związków regionalnych, które potrafiły na przykład trzyletnie finansowanie zapewnić. Niezależnie od tego, czy to była Bułgaria, gdzie te inicjatywy były bardzo oddolne, często własnymi siłami gdzieś tam robione, to w każdym tym obszarze jest zauważalna silna potrzeba właśnie tej mobilności, że oni widzą tą potrzebę, muszą jakby dostosować do niej pewne swoje rozwiązania, niezależnie czy to będą super nowoczesne rozwiązania w postaci pociągów z przystankami na żądanie, bo takie rzeczy się dzieją w Katalonii, że można tak jak tramwaj zatrzymać pociąg i wysiąść sobie na stacji, czy też trochę nawet prostszych rozwiązań, ale działających, sprawdzających się, funkcjonujących, realizujących swoje cele. Więc nieważne jaki to ma budżet, ważne, że to działa i ważne, że to spełnia te podstawowe potrzeby mieszkańców. Więc o poznanych rozwiązaniach już o Nadmorskiej Kolei Wąskotorowej wspomnieliśmy jako bardzo właśnie dobrego przykładu wykorzystania i infrastruktury i budowania na tym właśnie potencjału turystycznego na formie pewnego transportu sezonowego, chociaż też z ambicjami, żeby rozwijać tą usługę w trybie całorocznym. <clears throat> Podobny przykład Koszycka Historyczna Kolej Dziecięca, też kolej wąskotorowa, która bardzo też była zainspirowana rozwiązaniami polskimi, gdzie też w ramach Koszyc na bazie wąskotorówki chcą budować te rozwiązania, powiedzmy, mobilności, przewozić z centrum Koszyc ludzi do obszarów turystycznych, tam to powiązać z hotelami, z wypożyczalniami rowerów i właśnie na tej osi turystycznej zbudowania pewnego obszaru turystycznego. Rozwiązanie sezonowe też dosyć proste, czyli linia turystyczna uruchomiona w sezonie w Warnie, która dowozi ludzi w takim bardzo szybkim trybie na wybrzeże Złotych Piasków, do ośrodków wypoczynkowych, też uruchamiana tylko w sezonie, specjalnie jakby dedykowana turystom. Wspomniany system właśnie wypożyczania samochodów, bardzo ciekawy ze względu na to, że u jego podstawy leżało maksymalne ograniczenie kosztów obciążenia dla gminy, więc gmina wymyśliła sobie taką formułę, która jakby najmniej by ich obciążała przy uruchomieniu tego systemu, czyli przykładowo ten pylon energetyczny zbudowała firma zewnętrzna, energetyczna na zasadzie jakiejś tam umowy o współpracę, samochód był zakupiony też z jakichś tam środków dofinansowania, wolontariusze go czyszczą, sprzątają, więc jakby jest bardzo duża, samochód jest energetyczny, więc no nie wiem, nie wymaga bardzo, samochód jakby jest na, samochód elektryczny nie wymaga tak wielu, tak wielkiej obsługi technicznej, niewiele tam jest w stanie się zepsuć, jeśli chodzi o sam silnik, więc jakby to też nie generuje dodatkowych kosztów, więc bardzo przy bardzo niewielkich wpływach, na przykład początkowo z wypożyczeń, najmu bardzo szybko oni wychodzili na zero i mogli tę usługę bardzo łatwo dostosować, czyli nie od razu budowali olbrzymi system, tylko spróbowali zrobić taki najmniej obciążający dla budżetu Najmniej obciążające dla budżetu rozwiązanie. O systemie BalticBike.pl już wspomniałem. Dosyć innowacyjne rozwiązanie, między innymi na przykład w kontekście produktu trochę międzynarodowego, przekraczającego granice. Jak wspomniałem, to jest system, który współpracuje z systemem niemieckim, więc dosyć unikalne działanie, unikalna współpraca pozwalająca na wypożyczenie roweru w Świnoujściu, oddanie go po stronie niemieckiej, albo tam wypożyczenie roweru i oddanie go po stronie polskiej, więc te systemy gdzieś tam się widzą ze sobą i nawiązują ścisłą, ścisłą współpracę. I trochę może mniej zaawansowany projekt w słowackim raju, też w Cyklotur Spis na Słowacji, gdzie też na podstawie turystyki rowerowej rozwija się to podejście do na przykład rozwoju turystyki na obszarze chronionym, gdzie przy współpracy z Parkiem Narodowym jest możliwość wypożyczania rowerów i jeżdżenia po tych ścieżkach, które gdzieś pieszo one mogły być zbyt odległe, ale z drugiej strony łączą uruchomienie tam systemu rowerowego łączącego na przykład takie trasy wspinaczkowe między sobą pozwoliło też na jakby zwiększenie ruchu turystycznego, niekoniecznie zadeptując właśnie ten park narodowy. No i takie rozwiązanie dosyć nowoczesne, ale już w takiej powiedzmy skali wręcz regionalnej, czyli pociąg z przystankami na żądanie, który sprawił, że stacje, które do tej pory nie były obsługiwane transportem właśnie regularnym czy transportem krajowym, połączeniami krajowymi, w tym systemie mają taką opcję, więc nawet jeśli tam jedna osoba dziś wieczorem chce wsiąść, czy tam dwie, mają taką możliwość. To rozwiązanie bardzo dobrze się sprawdziło, jest zintegrowane też z systemem transportu autobusowego, ale to już jest bardzo jakby takie strategiczne, strukturalne podejście do wykorzystania kolei, no jakby zarządzany już ze szczebla wręcz właśnie regionalnego, czy nawet krajowego częściowo. No i też małoskalowe systemy transportowe, jak wspomniałem, tu nie ma złych rozwiązań, ważne są rozwiązania dobrze, dobrze dopasowane, czyli to jest system właśnie takich małych rozwiązań transportowych w gminie Biala, ale to znacie Państwo też z naszego wybrzeża, jakieś elektryczne busiki dowożące powoli ludzi gdzieś tam z centrum do atrakcji turystycznych gdzieś się pojawiają, czy to w Świnoujściu, czy też w Międzyzdrojach. Są to zazwyczaj rozwiązania prywatne, no ale też trafiające w to zaspokojenie tej potrzeby właśnie przemieszczania się po tym obszarze. I system transportu wywoławczego na żądanie, jak wspomniałem, jeśli coś mieliby Państwo wynieść z tej konferencji, to cały czas byśmy się opierali, że to jest ten temat, bo te przykłady, które widzieliśmy, one się najlepiej sprawdzały. Jak taki transport działa? Pokrótce, on nie działa jak transport regularny, czyli ma Ścisły na przykład rozkład jazdy, że o tej godzinie wyjedzie autobus, niezależnie od tego, czy ktoś do niego wsiądzie, czy nie. On jest tylko włączony w momencie, gdy ktoś zadeklaruje, że chce taką usługę transportową wykonać. Czy to dzień wcześniej, czy to 15 minut wcześniej, to zależy od systemu. W Szczecinie to chyba działa z 15-minutowym wyprzedzeniem, z tego co ja pamiętam, ale tu jest duże potoki pasażerskie, więc to jest możliwe, ale na przykład takie systemy, które widzieliśmy w Austrii, polegają na tym, że dzień wcześniej deklaruje się, że z tego punktu do tego, na przykład po wyznaczonych przystankach tyle i tyle osób będzie chciało przejechać i na podstawie tych zgłoszonych przejazdów jest opracowywana na następny dzień optymalna trasa, tak żeby zebrać po drodze tych wszystkich pasażerów, ale żeby właśnie nie było pustych przebiegów, żeby ich grupować razem. I okazuje się, że to rozwiązanie jest o wiele tańsze niż taki regularny transport, o wiele lepiej dopasowany na przykład do obszarów, gdzie transport właśnie regularny czy wielkogabarytowy nie mógł być uruchomiony. I to się doskonale sprawdza i przykładów na działanie tego widzieliśmy właśnie mnóstwo. W Luksemburgu, który wręcz już wbudowuje ten transport elastyczny w swoje, transport na żądanie w swojej polityki, że już jakby domyślnie obszary peryferyjne są jakby obsługiwane tym typem transportu, więc absolutnie się to sprawdza, absolutnie to przynosi dobre rezultaty i dlatego tak upieramy się, żeby to rozwiązanie rozwijać na nasz kraj, na nasz region też w pierwszej kolejności. To przykład właśnie takiego transportu elastycznego, który jest dopasowany do potrzeby transportu nocnego, który bardzo często nie występuje, szczególnie on był skierowany do osób mieszkających pod Luksemburgiem, które chcą na przykład pojechać na koncert w piątek, albo na dyskotekę w sobotę, albo odwiedzić znajomych w niedzielę i wracają o trzeciej, czwartej w nocy. No i stwierdzono, że jest takie faktyczne zapotrzebowanie, że ci ludzie chcą tak jeździć, bo potrzebują, bo jest ku temu potencjał. I to przyniosło bardzo szybko, jakby trafiło bardzo szybko na podatny grunt. I już od 4 lat jest to prawie że samofinansująca się usługa. Wcześniej była finansowana ze szczebla krajowego, a teraz już jeden z operatorów jakby wziął na siebie praktycznie na zasadach komercyjnych działanie w ramach tego systemu i bardzo dobrze się to sprawdza. I takim ubocznym efektem jest bardzo drastyczny spadek wypadków pod wpływem alkoholu samochodowych, bo ludzie już nie wracają z imprezy z samochodami, tylko wracają takim transportem, który ich od drzwi do drzwi przewozi, więc też nam pokazywali dane, które jakby łączyły jedno rozwiązanie z drugim. Znaczy efekt, działanie z efektem, powiedzmy.
I wspomniany transport na żądanie w Szczecinie, coś co się rozpoczęło dosyć nieśmiało, <laughs> jako projekt uruchomiony w Podjuchach. Z tego co ja pamiętam w kwietniu 2016, jeśli czegoś nie mylę, panie Macieju. Około 300 osób chyba skorzystało w kwietniu, później na zakończenie roku było tam chyba z 5000. Z tego co dowiadywaliśmy się ostatnio, to średnia obecnie to jest chyba 7000 osób na miesiąc w ogóle korzystających z tego systemu, więc to są już absolutnie astronomiczne liczby. Ludzie bardzo szybko nauczyli się z tego korzystać. Nawet starsi ludzie potrafią bardzo szybko taki transport zamówić, nie ma absolutnie żadnego problemu z nauczeniem się, jak taką usługę wywoływać. I dwie nowe stacje, które zostały otworzone teraz we wrześniu na Gumieńcach i gdzie jeszcze? Aha, na Warszawo i Osów. Też bardzo szybko się tutaj przyjęły z tego, co wiemy. Więc to wskazuje na to, że ludzie potrafią z tego skorzystać, potrafią nauczyć się, jak tego używać. Więc tu nie widzimy jakiegoś takiego problemu, bariery, że to jest zbyt techniczne, skomplikowane rozwiązanie, żeby nie móc jakby tego się nauczyć. Ale oprócz samych doświadczeń w kwestii tych dobrych praktyk, które w ramach projektu badaliśmy właśnie pod kątem tej ostatniej mili, takie projekty międzynarodowe są często okazją, żeby zrobić rachunek sumienia wobec własnych polityk transportowych i rzeczy, które tutaj robimy. I widzimy też dodatkowe na przykład pola rozwoju, czy też rekomendacje, które warto byłoby przenosić na nasz obszar. I tak tylko parę takich ciekawostek. Na przykład w Bułgarii widzieliśmy przykład praktycznie pozbawionego żadnej kontroli wydawania pozwoleń na budowanie apartamentowców. Tak? Czyli widzieliśmy, jak praktycznie pieniądze potrafią, jakby to powiedzieć, wszystkie działania stoją tam w sprzeczności z planowaniem albo jakimkolwiek planowaniem pod tym kątem. Widzieliśmy, jak to faktycznie działa, jak bardzo szybko może się krajobraz zmienić. Tu macie Państwo takie przykłady, jak to wyglądało w latach 80., jak to wygląda obecnie. No okej, może ze zdjęć lotniczych aż tak nie wygląda, ale patrząc na liczby, to już ten też slajd kiedyś pokazywaliśmy. W 1990 roku stwierdzono, że pojemność tego obszaru turystycznego, patrząc na infrastrukturę, to jest około 13 tysięcy łóżek, że już więcej się wtedy nie da. Obecnie jest 90 tysięcy, tak? Czyli co rodzi problemy komunikacyjne, infrastrukturalne, zatrudnieniowe, te obszary są wyludniane po sezonie i te jakby problemy jeszcze mocniej, jeszcze rosną, jeszcze się nawarstwiają. Ciekawy przykład, jak w ogóle z takiego rozwiązania właśnie podejścia do mobilności uczynić element rozpoznawalny obszaru turystycznego. To jest miejscowość Werfenweng, gdzie stwierdzono, że Oferta będzie skierowana do turystów, którzy nie chcą przyjechać samochodem prywatnym do tego obszaru, ale w zamian za to mają zagwarantowany darmowy dostęp do komunikacji na tym obszarze, darmowy dostęp do wypożyczalni rowerów, do elektrycznych busików, są za darmo wożeni ze stacji kolejowej do centrum miejscowości i okazało się, że ludzi, którzy chcą w ten sposób spędzać czas bez samochodu świadomie, ale mają za to zagwarantowany pełen pakiet właśnie tych usług mobilności, jest mnóstwo. I przez ostatnie 10 czy nawet 15 lat takich ośrodków powstało już kilkanaście, nie tylko w Austrii, w Werfenweng, które widzieliśmy, ale w Szwajcarii, we Włoszech, we Francji. Trochę taka franczyza się z tego zrobiła, ale to się doskonale rozwija. Ten przyrost turystów jest tam no, bardzo duży, więc no, jakby w kontekście takich ciekawych, ciekawych podejść do łączenia turystyki z transportem, to jest jeden z ciekawszych jakby takich kompleksowych rozwiązań, które widzieliśmy. Kolejne ciekawe spostrzeżenie, jeśli gdzieś chcielibyśmy szukać pewnych zaawansowanych doświadczeń, ale też już sprawdzonych rozwiązań, które moglibyśmy przenieść do naszego regionu, to my polecamy Luksemburg, który no, jest 3. Nie ukrywamy, ale jeśli chodzi o infrastrukturę przestrzenną, wielkość, skalę, gęstość zaludnienia, jest bardzo podobny do naszego szczecińskiego obszaru metropolitalnego, tak jak Państwo widzą. Natomiast rozwiązania, które to tam są wdrażane, oni te problemy, które my mieliśmy, oni już przeszli 30 lat temu. Oni są jakby te 30 lat mądrzejsi, bo też budowali duże autostrady, które prowadziły ruch do miasta, też budowali parkingi wielopoziomowe, ale stwierdzili, że tak się nie da. I właśnie oni obecnie już od tych 30 lat wprowadzają to hasło mobilność, czyli myślenie o tym zaspokajaniu potrzeb mieszkańca, trochę innymi rozwiązaniami niż same budowanie przestrzeni parkingowych i budowanie olbrzymich arterii komunikacyjnych. Bardzo mocno są skupieni właśnie na kolei. Jak Państwu wspominałem, ten transport na żądanie jest już jakby elementem tej polityki transportowej regionu, gdzie tą osią główną jest kolej, jest parę linii tylko ekspresowych autobusów. Pozostałe linie autobusów muszą dojeżdżać do najbliższej stacji. Nie, jakby nie pozwala się na to, żeby autobus na przykład z północy przyjeżdżał do Luksemburga, bo nie, bo trzeba jechać koleją, bo to jest jakby nominalny, domyślny, główny transport, a te pozostałe gdzieś tam obszary peryferyjne są tym transportem na żądanie obsługiwane. I też ciekawa rzecz, nie wiem, czy już przedstawiciele z ROT-u może do nas dotarli, nie widzę. Oparcie produktów turystycznych na przykład o kolej, czyli wykorzystanie dworców, zrobienie szlaków turystycznych pomiędzy dworcami kolejowymi. Okazuje się, że też jest bardzo duży potencjał już w istniejącej infrastrukturze i umiejętne wykorzystanie tego, co już się posiada, w postaci jakby zareklamowanie bardzo ciekawych ścieżek turystycznych z wykorzystaniem kolei, to też tam się świetnie, świetnie sprawdza.
Już przedostatnia rzecz, to jest coś, czym też byliśmy zafascynowani, ale to wydaje się jest takie podejście, od którego też nie będzie odwrotu. Może akurat w wypadku projektu Catching Up, o którym powie pan dyrektor Schmidt, do tego tematu też nawiążę, jest to, że oni już centralizują zbieranie danych o wszystkich usługach transportowych w regionie, ale też nie tylko o usługach, o dostępności infrastruktury parkingowej, o ruchu turystycznym, o systemach park and ride, o wypożyczalniach roweru. Chcą gromadzić to wszystko w jednym miejscu, żeby mieć pełen obraz tego, jak ludzie się po tym regionie przemieszczają i żeby widzieć od razu te białe plamy w dostępności transportowej, miejsca, gdzie można lepiej to zoptymalizować. Więc taki system, który właśnie zbiera na bieżąco te wszystkie dane i pozwala przewidzieć pewne tendencje, jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. No i ostatnia rzecz, dedykowany na szczeblu ministerialnym zespół, który się zajmuje się promocją transportu publicznego. Mają bardzo szerokie podejście do promowania tego, łącznie ze stacjami radiowymi, gdzie informują o różnych rozwiązaniach, eventach, gdzie namawiają ludzi do korzystania z systemów transportowych. Bardzo szeroko do tego podchodzą, bardzo się tym chwalą i jakby też sygnalizują, że to przynosi bardzo, bardzo dobre efekty. Więc jeśli chodzi o tą część podsumowującą, tak, to są takie podstawowe rzeczy, które wynieśliśmy z projektu. Ewa opowie Państwu teraz o takim podsumowaniu rekomendacji i tych głównych wniosków, które wyciągnęliśmy z tych analiz, a później jak te rekomendacje przenieśliśmy już na plan działań, no to powiemy w kolejnej części. Więc ja na razie dziękuję.